Witajcie w kolejnym odcinku i dosyć moje najdziwniejsze miejsce na rośliny, czyli łazienka, ale to jest też miejsce, w którym rośliny się dobrze czują. Nie oszukujmy się, im tu jest dobrze, im tu jest wilgotno, tu się odbywa <laughs> parowanie i nie tylko. No wiecie, takie całkiem przyjemne miejsce, jeśli macie okno, a jak widzicie tutaj okno w tej łazience to nie jest duża łazienka, ale zajmuje praktycznie większość ściany, więc jak najbardziej super miejsce dla roślin. I teraz patrzcie, to jest mój filodendron, miks filodendronowy Brasil, Lemon Lime i zwykły Scandens. Jak widzicie, on tu wygląda tragicznie. Nie wiem, czy to widać z góry doniczkę, on się wychyla totalnie z tej makramy, więc ja już makramę prawie mam skończoną, już dłuższy czas, ale jakoś nie mogę się za to wziąć, bo potrzebna mi jest jeszcze osłonka, więc może dzisiaj jeszcze zajdę do Actiona, bo by mu się przydała większa osłonka, ale zanim to zrobię, to chyba go wsadzę do wody, wiecie, sprysznicuję go, naleję mu trochę, niech on nasiąknie wodą, bo widać, że jest delikatnie taki odwodniony. Tu mamy obok Scindapsusa, chyba bardzo polubiłam Scindapsusy i tego jakiś czas temu przycinałam. To może Wam za chwilkę pokażę, ile on fajnych odrostów puścił. U Scindapsusów to jest tak, że to trochę trwa, ukorzenianie trwa długo, a wypuszczanie nowych pędów również, mimo że ma całkiem fajne, sympatyczne miejsce, widzę, że również jest trochę odwodniony. Więc słuchajcie, taki będzie luźny film. Posprzątamy sobie trochę wśród roślin. Może tak zaczniemy ten dzień, może to będzie świetny dzień dla roślin i dla nas. Więc zaczynamy! No i tak to wygląda z bliska, jak widzicie, wychyla się to, przez to, że ona jest czteroramienna. Nie wiem, jak to się stało, ja go kiedyś płukałam i chyba wyciągłam przez głupoty z makramy. Ogólnie roślina wygląda pięknie, ma się dobrze, tylko jak widzicie, ona ma taki jakby lekko blady kolor, więc ja uważam, że to już jest czas, żeby ją porządnie nawodnić, a przez to, że ta osłonka, zaraz sobie zobaczymy tutaj, ściągnę, wiecie co, ja zejdę, bo ja tu stoję, słuchajcie, na dosłownie, nie wiem, czy to tak, no nie będę Wam pokazywać, ale stoję na was. No i tak prezentuje się cała roślina, spójrzcie. Ona jest dosyć długa, wielka i wiecie, jaki był błąd. Może ja nie będę zmieniać osłonki, jeszcze zobaczę, bo osłonka chyba była ok, ale ja tam dałam podstawkę, bo mi zbyt głęboko wpadała po prostu doniczka w osłonkę i chyba to był ten problem, że no wiecie, no zbyt, wydawało mi się, że jest zbyt głęboko, więc teraz może po prostu wsadzę ją bezpośrednio w doniczkę, w tą osłonkę, nie będę się tu niczym przejmować, osłonkę sobie umyję, zanim to wróci. No ale jak wspominałam, makrama na pewno pójdzie do wymiany, bo spójrzcie, co tu się stało, ona się zaczepiła. Więc leję sobie wodę do wanny i kładę tą roślinę, a nasyfiłam nią, że ohoho, będzie mycie wanny do tego.
Spójrzcie, co zauważyłam, że jej tu po prostu aż dołem korzenie wychodzą, więc plan jest taki, że po prostu ją przesadzę w trochę większą <laughs> doniczkę, bo już czas najwyższy, na pewno jej się to mocno spodoba i nie będziemy tak szybko przesychać, więc dziś jest totalny plan na... O, Yoshi, zostaw! Yoshi coś ukradł mi, słuchajcie, ukradł... A nie, no to Molly, słuchajcie, ukradła mi właśnie tą podstawkę, która była w osłonce, żeby roślina trochę wyżej stała, ale jak widzicie, no ona wygląda pięknie. Jedyne, co jej trzeba, to może nie nowa osłonka, a... No, ale śliczny listek. To po prostu więcej ziemi w doniczce. No zaniedbałam, nie zauważyłam, więc będzie dziś przesadzona. Wróciłam z Actiona, mam małe łupy. Kupiłam sobie doniczki, słuchajcie, w ogóle jakie ciekawe rzeczy były w Actionie. Nie wiem, czy to znacie, a może ktoś zna i wie, czy to dobrze funkcjonuje, czy nie. To jest taka opaska na rękę cytrynowa, że niby, wiecie, wieszacie, jest ona wodoodporna i przez 5 do 7 dni nie gryzą Was komary, więc jestem ciekawa, czy będzie działać. Może się sprawdzi. Oczywiście do przesadzania, słuchajcie, no to nie dla mnie, to dla psów, żeby mi nie przeszkadzały, więc w trakcie przesadzania mam małe takie nagrody, nie wiem, do nagrody zostały same w domu psy, więc nagrody dla psów też się przydadzą i akurat może nie będą przychodzić i gryźć mi ziemi. Już nawet Wam powiem, że przed wyjściem namieszałam sobie ziemi, więc dobry czas mam, dobry czas. Nagrałam Wam też krótki filmik z Lidla, bo pojawiły się rośliny. Ja zazwyczaj nigdy nie chodzę do Lidla rano, bo jestem w pracy, a tym razem miałam okazję i powiem Wam, no, że można fajne roślinki wytachać. Tam były i dipladenie wzwisające, jak to sobie zobaczycie za chwilkę, za jakiś czas. Myślę, że pierw sobie przesadzimy, pokażę Wam. Kupiłam sobie też osłonkę, doniczkę. To jest 17, taki dwupak. Mam rachunek. Taki dwupak kosztuje euro 80, więc nie jest to najtańszy biznes, powiem Wam. Znaczy, oni robią na pewno na tym biznes, no ale euro 80 za dwie, no to 90 centów, 4 euro za zwykły kawałek plastiku, ale chociaż tyle dobre to, że to jest duży i na pewno filodendron się ucieszy z takiej większej donicy, a do tego mamy pasującą osłonkę. Tu są dwie, więc wiecie, no ten rant nie będzie wystawał, bo to jest druga doniczka, więc myślę, że to się fajnie może sprawdzić. Wzięłam czarne, bo tylko takie były. Ta osłonka kosztuje 2,25. Ja mam ją chyba jeszcze w trochę większym albo w tym rozmiarze. Fajnie się sprawdza. Nie jest to jakaś, no taka zwykła plastikowa, ale i takiej nie będzie widać, bo ten filodendron jest na tyle duży, że okale całą tą donicę zapewne. Jeśli uda mi się ładnie rozłożyć tą roślinę, wiecie co mam na myśli, że poprzerzucać. Więc zostało mi jeszcze tylko związać makramę, przesadzić filodendronka, ale to zrobimy sobie wspólnie. Póki co myślę, że Tak, że ziemię mam namieszaną, więc za chwilkę chyba zobaczymy się podczas tego przesadzania. Liczę na to, że całkiem przyzwoicie mnie widać i do tego całkowicie przyzwoicie mnie słychać. Przyniosłam już przyniosłam tego filodendronka. Musicie spojrzeć, jaki to jest po prostu gigant. Tu jeszcze się plącze sznurek i nie dałam rady, słuchajcie, nie dałam rady tak konkretnie, normalnie, najnormalniej w świecie wyciągnąć go z tej makramy. Musiałam rozwiązać, tu mam tą nową makramę, to pokażę Wam, co rozcięłam, po prostu rozcięłam ten knot tutaj na dole, rozplątałam i tak udało mi się wyciągnąć, bo no ona urosła, ta roślina ewidentnie urosła, a co za tym idzie, no ciężko było ją wysupłać. Spójrzcie, jak to jak wąż się wije. No jest piękna i cudowna, ale równocześnie tak samo wielka i przez to, o ile te makramy są ładne, fajne, to jak Wam w tym urośnie roślina, to jest taki problem, żeby to wyciągnąć, ale to taki problem, a jak jeszcze się Wam gdzieś gibnie i... No i teraz tak patrzę, że przygotowałam sobie osłonkę mądre głowo, ale doniczki to już nie wzięłaś, nie? Dobra, słuchajcie, za chwilkę wracam, idę tylko po tą doniczkę i widzimy się z powrotem, przesadzimy sobie tą roślinkę. Wiecie co, może w międzyczasie, kiedy ja pójdę po tą doniczkę do tego, bo ziemię już wzięłam, widzicie, tylko no bez doniczki oczywiście, to zobaczycie sobie, co znalazłam w Actionie i co znalazłam w Lidlu. O, to będzie sensownie. Czyli króciutka przerwa i za chwilkę się widzimy ponownie. Oferta całkiem świeża, bo z czwartku, więc jak widzicie jest osteospermum, bardzo fajne na balkon, chociaż u mnie tak trochę słabo rośnie, wydaje mi się, że zbyt mocno spala je słonko. Dipladenie, te Wam akurat polecam, jeśli chcielibyście na balkon lub do ogrodu sobie gdzieś zawiesić. No i trochę roślin domowych, tu taka ładna zanokcica, syngonium, ta kalatea, którą tu widzicie, jest dosyć odporna, sama ją mam, nawet możecie ją w dzisiejszym filmie tam na parapecie zobaczyć. Sadzonki pomidorów i ponownie tam z tyłu dipladenie. Tutaj mamy trochę ogrodowych roślin, szałwie, w sumie na balkon też by można było sobie spokojnie wsadzić. Do tego jakieś goździki, chyba brodawczaki się one jakoś tak nazywają, kosmosa, bardzo urocze kwiatki, ale je można spokojnie wysiać i świetnie wschodzą, lubią dosyć słoneczne miejsce. Oferta chyba jeszcze z zeszłego tygodnia, trochę truskawek, pomidorów, takich truskawek do zawieszenia, były też w mniejszych doniczkach, no i mnóstwo orchidei. I znalazłam również fajne osłonki, zaraz sobie na nie zerkniemy, za 2,99, niezła cena.
Teraz zajdziemy do Action. No i tu zaczęłam od poduszek, poszewek, kocyków, bo akurat to u nas jest na wejściu. No i nawet trochę tego tutaj było. Bardzo ciekawy regał. Można użyć na rośliny lub na książki. Nie wiem, jak to wymiarowo wygląda, ale tak jak na obrazku, to można by go kupić. Mamy sporo poszewek, takich fajnych, welurowych. Tu niby cena jest 3,99, więc jak na Action to dosyć tak ekskluzywnie bym powiedziała. Oczywiście są już poduszeczki z wkładem, dywaniki. No takie przejrzałam, co ciekawego było i co więcej było na półkach, bo u nas Action jest dosyć mocno rozrywany, rozchwytywany. Tam tylko coś wyłożą na regały, to znika z prędkością światła. Tu mamy taki malutki do siedzenia, do przedpokoju, żeby sobie buty wygodnie założyć. Dział z lustrami, lustro boho, mocno boho ostatnio wchodzi, jeśli chodzi o Action. Fajne wieszaczki z takim miejscem na odkładanie różnych rzeczy, czy na klucze, czy coś. Ponownie lustra, zegarki, no i takich trochę pierdółek bym powiedziała. Dalsza część latarenek. One chyba bardziej są przewidziane na świece, ale wydaje mi się, że to fajny efekt by robiło, wiecie, czy na balkonie, czy gdzieś sobie tak postawić. Tylko jeśli na balkon, no to bardziej zacienione miejsce i ja bym <laughs> raczej szła w te świeczki na baterię, bo to zawsze bezpieczniej. Wybór świec takich normalnych spory, spory, nie powiem, że nie, było ich tu dzisiaj wyjątkowo dużo, więc troszeczkę sobie przejrzałam. Tu mamy takie szkła, które można spokojnie użyć do ukorzeniania, ponownie jakieś doniczki mniejsze, osłonki. No i tutaj jesteśmy w dziale większych donic. Właśnie stąd mam te osłonki i doniczki, które dziś widzieliście. Trochę rzeczy do ogrodów, no sezon w pełni, więc jak najbardziej fajnie, że zaopatrują też nas w takie rzeczy, że można dostać. I tu mamy dział z solarami i lampionami. Do tego drobne figurki, jak to co lubi, nawet kwiatki sztuczne. Więc tak pobieżnie sobie przejrzymy, tu już za chwilkę będziemy kończyć ten film z Actiona i będziemy przesadzać tą moją roślinę. O, super jest ta lampka, jakbyście chcieli, to bierzcie, ja mam, posiadam, jest świetna. No dobra, mam. Teraz jakoś tak wygodnie usiąść, żebyście też coś widzieli. Najlepiej jakbym po prostu przesadzała tą roślinę na kolanach, nie? To wtedy byłoby wszystko widać. I może też tak zrobimy. No ona jest trochę mokra, więc szafka mi się otworzyła. To są te dotykowe szafki, więc <laughs> zamkłam. Więc żeby ją przesadzić, to będzie trochę komplikacji. Pokażę Wam podłoże. Podłoże jest takie no luźne i nieluźne, w sensie jest tu dodatek pumeksu, jest tu jakaś kora, jest lechuza, jest perlit. Taki standard u mnie i widzę wylatującą ziemiórkę.
No co zrobić? No nic się nie poradzi na pewne rzeczy. Więc mam wszystko, co jest mi potrzebne. Roślina też jest, gdzieniegdzie jakieś stare liście można by pousuwać. I już się zastanawiałam, spójrzcie, jakie tu korzenie wychodzą. Ja nie wiem, jak to się stało, więc może tak, przygotuję sobie trochę ziemi do doniczki, wsypię sobie tyle, bo na śmiecę. Ja się liczę z tym, że ja na śmiecie. No, u mnie przesadzanie to nie jest takie, wiecie. Jedna z Was ostatnio mi również pisała, że u niej to samo. Tak się cieszy, tak lubi przesadzać, ale potem ten bałagan to po prostu no nic, tylko kurka wodna, już tu prawie, patrzcie, pół doniczki wsypałam, a tu widzę, że tak, daję bardzo dużą doniczkę i tak się zastanawiam, czy sobie trochę od razu nie przyciąć tego filodendrona i po prostu gdzieś nie zagęścić, no bo miejsca to on teraz tu ma, więc czemu by nie <laughs> zrobić jeszcze bardziej gęstej rośliny. No dobra, już myślę, że to już będzie ok. Postaram się to jakoś sens... To są same korzenie, słuchajcie, to jest tak twarde. Widzę, że stare podłoże to był głównie... No nie wiem, może to rozplączę od dołu pierw trochę, że wtedy jakoś to rozsądniej przejdzie. Jeszcze sobie taką bluzeczkę elegancką założyłam do tego przesadzania, więc wiecie, nie? Nie wiem, czy to słychać, czy to telefon zbiera, ale moje psy właśnie są zajęte w kuchni obgryzaniem tych gryzaków, które im zakupiłam w Actionie. O ile się nie mylę, to w międzyczasie jak poszłam po doniczki, których najnormalniej w świecie jak zawsze zapomniałam, widzieliście krótki przegląd Lidla i Actiona. No jak ktoś ma ogródek, to jak najbardziej. Jak ktoś nie kupił jeszcze jakichś balkonowych, no to też czemu by nie. Dobra, postawię sobie tutaj, żeby jak najmniej jednak naśmiecić, bo nie chce mi się, słuchajcie, ja mam czasem... O! <laughs> Ja mam czasem wrażenie, że ja tylko latam z miotką, szufelką, jak nie po psach, to wiecie, jak jest w domu. No co tu dużo komentować, ja nie wiem, jak to się stało. No wszystko wygląda dobrze, widać, że te korzonki jeszcze mają chęć rozwijania się. No nie komentujmy tego, prawda? Bo tu chyba nie ma co komentować takiego zaniedbania. Każdemu się zdarzy. Ale widzicie, mimo wszystko, teraz wiem, czemu tak szybko mi ostatnio ona przesychała, więc to też nie jest tak, że ja kiepsko podlewam czy coś, no nie zawsze tak jest. Czasem po prostu wystarczy roślinę przesadzić i ja to dosyć często nawet w swoich filmach mówię, słuchajcie, jak wam rośliny zbyt szybko przesychają, czy coś tam macie jakieś problemy, to może trzeba by zmienić ziemię, podłoże. No i tak właśnie jest w tym przypadku. Zrobię sobie tutaj miejsce, bo jakbym się zdecydowała, wiecie, jednak, żeby coś tutaj zagęścić i chyba tak zrobię, że dotnę sobie trochę Brasila, lemon lime'a i może jakiś kawałek skandensika, to po prostu no, będę miała miejsce takiej świeżej ziemi, <laughs> gdzie to jest po prostu jedna zbita kula tam, ale już tego nie chcę ruszać, nie chcę naruszać tych korzeni. No to będę miała miejsce, o tutaj, nie wiem, czy to widać, duży kawałek, połać ziemi.
Miejsce, w którym będę mogła sobie za jakiś czas po prostu dosadzić te ukorzenione sadzonki. Więc przy okazji sobie gdzieś tutaj zaraz coś ciachnę. O, tutaj jest ważna rzecz, by tu, gdzie praktycznie tej ziemi nic nie było, żeby sobie dosypać. Z drugiego boku. No i okej, teraz będziesz na pewno dużo bardziej szczęśliwa niż byłaś poprzednio. Oj, tam słyszę, że psy to ostro walczą z tymi kostkami. Zobaczymy. Moje psy to jednak są tak pazerne na wszelkie gryzaki, że to jest niebezpieczna sprawa. Jak się ich nie pilnuje, ale to były takie dosyć twarde kostki, więc myślę, że ten moment, kiedy mnie nie ma, to jeszcze czuję, że ma jakby taką pustą przestrzeń, to sobie to tak trochę wzruszę. Zostawiam tu, jak wspominałam, taką dziurę, widzicie? Mam nadzieję, że widać. Tutaj jest taka pusta przestrzeń, więc zaraz sobie jeszcze do tego przytniemy tą roślinę. Szybkie przesadzanie, duży brud, duży śmietnik pozostawił po sobie. <laughs> No ja nie mogę z tej rośliny, no ona jest piękna i cudowna, ale równocześnie tak wielka i ogromna. Zobaczmy, jak to się prezentuje i myślę, że co, będę szła z nożyczkami do łazienki. Pierw sobie ją przywieszę, może jakoś postaramy się ułożyć fajnie w tej makramce, bo o, brudne ręce oczywiście, wszystko no tak jak należy się przy przesadzaniu, czyli wszystko jest. Są brudne ręce, są brudne spodnie, jest ziemia dookoła miejsca, w którym przesadzaliśmy, wszystko się zgadza, roślina jest przesadzona, mam nadzieję, że teraz będzie dużo, dużo bardziej szczęśliwa. To zabieram ją do łazienki, wieszam w makramie, ułożymy sobie, a przy okazji poprzycinamy te rzeczy, które chciałabym sobie ukorzenić i pokażę Wam przy okazji właśnie te nowe pędziki w Scindapsusie, bo obiecałam, a już prawie zapomniałam. Molunia sobie gryzie swoją kosteczkę, przed chwilą tak ładnie leżała, to jest ich łóżko i to łóżko to normalnie jest taka buda z łóżkami, a spójrzcie, co one z tym zrobiły. A w ogóle to chyba jest na jakimś wapnie czy na czymś, bo cała budka już jest biała. No, normalnie można było tam wejść i tak dalej, tu w ogóle jakaś poduszeczka była, gdzieś zawinęły ją. Moli się cieszy, tak, taka dobra kostka, no pokazałaś mi tak, tu jakby szpik w środku, coś tu A może to jest prawdziwa kość? No nie, nie wiem, słuchajcie, pomocy. Może to i faktycznie prawdziwa kość. No masz, gryź sobie dalej, gryź. <laughs> Dobra, idziemy, słuchajcie, do tej łazienki, pokażę. Patrzcie, chowa się tam cwaniara. Boi się, że chyba Yoshi jej zabierze, ale Yoshi jest w kuchni i tam swoją wisi razem z osłonką. To teraz wystarczy sobie wsadzić doniczkę i przy okazji poucinam sobie tutaj te sznurki, bo aż tyle ich tu mi nie jest potrzebne. I o ile w sypialni jeszcze, w sypialni, w dużym pokoju to ujdzie, to tutaj akurat, wiecie co, obawiam się, że tu prysznic i te sprawy i to będzie wiecznie mokre i przeszkadzające.
Więc ciachnę sobie, w ogóle pod światło jesteśmy. Tu niby jest okno północne, ale od tych budynków, co są naprzeciwko, to światło się tak mocno odbija i stąd jest tu dosyć jasno. Więc może pokażę Wam Scindapsusa, a potem się bierzemy już na sam koniec za tą roślinkę. Więc Scindapsus rośnie sobie tutaj obok i spójrzcie, ile on po przycięciu szykuje się na nowe pędziki. Więc tu mamy nowy pędzik, tu mamy taki idący nowy pędzik. Paznokcie moje z przesadzenia i widzicie, tu są też takie malutkie szykujące się kiełeczki i tu zupełnie nowy pęd, który już coś wypuszcza. Do tego widziałam, że jeszcze chyba no tutaj coś idzie. Tylko czy ty byłeś tu przycinany, czy to już jest... O, tutaj jest zupełnie nowy pędzik, taki naprawdę ładniutki. Listki są trochę pozwijane, więc również roślina nadająca się do podlania. Okej, co my tu jeszcze mamy? Tu taki ukryty pęd. No więc fajnie rośnie. Wiem, że ja tu więcej gałązek, takie mam wrażenie, że przycinam, ale coś tego ostatnio... Aha, to przycięłam i tamtą na wiele tych części przycięłam, więc no fajnie się rozwija, tylko koniecznie trzeba ją podlać, bo jest wysuszona i tak nawet jak się podniesie, to czuć, że jest dużo lżejsza. Więc tak teraz wygląda Scindapsus, on fantastycznie się tu prezentuje. Te pstrokate liście są niesamowite, ładne. Dobra, idę po roślinkę, wkładamy ją do tej makramki i będziemy sobie wstawiać, układać, ustawiać i Ok, chyba po części widać, światło jest dość dziwne, bo musiałam jednak odwrócić aparat. No i namęczyłam się, a jakie miejsce zbrodni na dole, nie wiem, czy Wam to pokazywać, czy nie, ale jest po prostu pełno śmieci. Żeby włożyć makramę, roślinę w makramę i żeby ona mniej więcej wyglądała tak jak teraz, gdzieś tu z boku zaraz sobie zobaczycie zbliżenie, jak ja to poplątałam, to po prostu się namęczyłam, że nie powiem co i mam taki... No, dobra, pokażę Wam, co przycięłam, nie? Musiałam to uciąć, bo to się tak splątało, ale to tak splątało, że nie wiedziałam, gdzie jest początek, gdzie jest koniec. Okazało się, że ona gdzieś tam na samej górze była wczepiona, zaczepiona, przeszła. Ło matko! Niby makrama dwuramienna, niby trochę łatwiej, jak się ma mniej tych zwisów, a jednak się namęczyłam niesamowicie. Patrzcie, tu mam coś z dwóch stron obcięte, jakiś taki pędzik, to jest zwykły skandens, ale nie dokopałam się, a nie, tutaj jest, dobra, to może, słuchajcie, to może nie będzie tak najgorzej. Myślę, że to sobie wyrzucę w ogóle jakieś takie małe listki, nie chcę czegoś takiego, nie będę tego zbierać do śmieci i tyle. Tu mamy fajną taką sadzoneczkę Brazila, O, w sumie to ona tak rośnie. Może utnę to jeszcze na dwa i ja nie wiem, chyba nie ma sensu tego zagęszczać. Takie mam odczucie, bo to jest tak wielka kopuła z tego się zrobiła, tak wielka roślina, że nie jestem pewna, czy to jakiś jest sens. No jest tego dużo tam. Chociaż tego listka to jest taki ładny pęd, widzicie? Widzicie? Jeszcze nie pocięła, jeszcze nic nie ten. Miała dwa rozłożone pędy, takie osobne, a już to wszystko, co to jest? A dobra, to tylko ziemia. A już to wszystko znowu poplątała, więc to... <laughs> Ja nie umiem, słuchajcie, ja nie umiem, ja mogę plątać makramy, mogę je zrobić, ale włożyć w to roślinę to dla mnie jest po prostu totalna porażka, no nie daję rady. Denerwuje mnie to, wiecie, jeszcze stać jedną nogą na wannie, drugą na parapecie, więc iście akrobatyczne przedsięwzięcie, ale ten jest bardzo ładny, ten pędzik, no to jest super. W ogóle lubię Brasila właśnie przez te przechodzące kolory, zmieniające się z zielonego w ten pomarańcz, potem w żółty. Zobaczcie, to jest taki nawet cały listek jakby lemon lime, tylko taka końcóweczka, bok jest zazieleniony, a tu mamy totalnego lemon lime'a. Lubię ten odcień koloru i myślę, że przez to, że zdecydowałam się, żeby w końcu zawiesić tą roślinę w makramę, ona w końcu odżyje trochę, bo widać, że straciła na blasku. Te liście potrafią być takie jak ten, takie mocno nasycone, ładne. Widać chęć życia w roślinie, a ja trochę ją zaniedbałam, ale tak to się bywa, tak to zdarza się. Nie jest to nic nadzwyczajnego, też nie ma się co jakoś tym mocno przejmować. Każdemu się zdarza. Mam nadzieję, że w miarę okej mnie widać, taki dziwny pogłos jest, więc ja już chyba będę się z Wami żegnać. No i co, zabieram się za sprzątanie. Słuchajcie, niby jedna roślina, a w całym mieszkaniu mam teraz bałagan. I to taki niezły bałagan. Wszędzie jest trochę ziemi, coś porozrzucane, a tu doniczka, a tu osłonka, a tu jakiś sznurek stary od makramy, a tu stara makrama, więc wiecie jak jest, tak to już w życiu bywa. Trochę sobie ponarzekałam, może mi to pomoże podczas sprzątania. Dobrze, ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!